Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam do odcinka z moją nową gościnią, Karoliną Żłobińską. Będziemy dzisiaj rozmawiały o talentach, o swoich talentach, również o tych talentach, których nie mamy i jak sobie z tym radzimy. Tak więc bardzo ciekawy odcinek dotyczący Gallupa i takiego, nawet bym powiedziała, wyekspozowania się, <laughs> ujawnienia tego, co nam w duszy gra, jeśli chodzi o talenty, zarówno te, które bardzo lubimy, jak i te, których nigdy nie będziemy mieć. Zapraszam Was bardzo serdecznie do ciekawej rozmowy z Karoliną Żłobińską. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie naszych słuchaczy, widzów. Dzisiaj ze mną jest moja bardzo serdeczna koleżanka Karolina Żłobińska. Karolina, dziękuję, że przyszłaś. Witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam Was serdecznie. Bardzo mi miło i dziękuję za zaproszenie.
My z Karoliną znamy się od dłuższego czasu, nawet pracujemy razem, ale o tym potem. A dzisiaj spotykamy się de facto po to, żeby zapytać i porozmawiać, skąd zainteresowanie takim narzędziem jak Gallup, Karolina, u Ciebie? Skąd to się w ogóle wzięło?
Wiesz co, tak szukałam narzędzia, bo pracuję z kobietami, pracuję z klientami pod kątem zmiany zawodowej. Tych narzędzi jest bardzo dużo i te narzędzia są różne, tylko mam takie wrażenie, że niektóre nas trochę tak pozycjonują, gdzieś nas tam szufladkują, niektóre mówią o tym, w jaki sposób się komunikujemy, jakie mamy tam te umiejętności, a potrzebowałam czegoś, co będzie dawało takiego powera i że ci moi klienci, którzy nie znają tych swoich mocnych stron, tych talentów, no bo przychodzą w momencie, kiedy nie wiedzą, co ze sobą zrobić, że mieli takie wow, to ja coś mam dobrego, to ja mogę na tym budować. I stąd pomysł na Gallupa. Tak, i powiedziała mi o nim koleżanka na jednym z kursów kilka lat temu, bo też nie wiedziałam, że takie coś istnieje, także to był taki pierwszy początek. Tak, i w momencie, kiedy poznałam, to było takie, o wow, to jest to.
<laughs> A no, na pewno zaczęłaś jak każdy od zrobienia sobie badania i było coś, co cię zaskoczyło?
Tak, jak zrobiłam swoje badanie, to wyszedł mi mój talent czary. I mówię, naprawdę? I co ja mam z nim zrobić? Co ja mam z tym czarem zrobić? I teraz bardzo długo czasu mi zajęło zaakceptowanie tego czaru. Dopiero jak zaczęłam z tym pracować, oczywiście najpierw pracowałam sama, zrobiłam sobie top 5, pracowałam sobie z tym top 5, no ale był taki moment, że utknęłam. No bo wiedza w internecie nie dawała mi wszystkiego i dopiero pozwoliło mi ruszyć dalej spotkanie z mentorem mocnych stron, gdzie tam troszkę mnie poprowadził, troszkę mi powiedział, jak sobie z tym popracować.
Fajnie.
I wtedy takie było kliknięcie, dobra, no to ja to rzeczywiście mam, to ja to akceptuję, bo to było w takim cieniu, cały czas mi ktoś mówił, nie, ty nie możesz taka być, a ja właśnie strasznie parłam i ja chciałam.
Także tak, to było takie, tak, i to był ten moment i jeszcze był jeden moment, jak odkryłam wszystkie 34 i mówię, naprawdę ja w dziesiątce nie mam żadnego talentu strategicznego i co teraz?
Właśnie. <laughs> A tak naprawdę się liczy 15, prawda? No bo najpierw patrzymy na 5, potem naturalnie zwracamy uwagę na te 10, a de facto powinniśmy patrzeć na 15.
Właśnie, tak, tak.
No właśnie.
Niestety w 15 też nie mam.
<laughs> O, no to ja się też wyekspozuję. Ja w 15 nie mam żadnego niebieskiego, więc przebijam piąteczkę. <laughs> No właśnie.
No tak, ale da się z tym żyć, da się pracować, także można i to narzędzie jest na tyle pięknym narzędziem, na tyle elastycznym, że nie wbiło mnie w żadne pudełko i mogę korzystać.
Tak, tak.
Jak nie w ten sposób, to w inny sposób. Czasem dłuższą drogą, czasem muszę się wesprzeć kimś innym, ale naprawdę można z tym pracować.
Fajnie, że mówisz o partnerstwach, bo ja też bardzo korzystam z partnerstw. Ja z kolei te talenty niebieskie, których nie mam, bardzo mocno opiekuję pomarańczami. A z tego, co ciebie znam, ty z kolei bardzo dobrze opiekujesz te zielone swoimi fioletami, czyli tymi działaniem, więc to tak naprawdę tego nie widać na co dzień, bo tak jak wspomniałaś, cała idea polega na tym, żebyśmy zaakceptowali najpierw siebie.
Tak. Tak, tak.
No i ta akceptacja jest w ogóle bardzo takim długim czasami krokiem, przynajmniej u mnie ona trwała ponad pół roku, zanim to przyswoiłam. A skąd pomysł na rozwój? No bo to, że sama dla siebie zrobiłaś, to naturalne i fajnie, a skąd pomysł na to, żeby z tym pracować?
W momencie, kiedy już pracowałam w procesach z moimi klientami, przychodził też taki moment, że my szukaliśmy oczywiście, no przecież można poszukać mocnych stron w inny sposób, ale brakowało mi tego narzędzia, więc skoro ja wypracowałam go na tyle u siebie, więc stwierdziłam, no właściwie dlaczego nie przełożyć tego, dlaczego nie dać ludziom świadomości, dlaczego nie dać tej możliwości, żebyśmy naprawdę nauczyli się patrzeć na potencjał, a nie patrzeć na to, co mamy niedobre, czyli to, co w nas jest słabe. I stąd był ten pomysł, właśnie stąd.
Okej, fajnie. To ja tylko dodam, że pracujesz na co dzień już, jakby to jest jedno z twoich narzędzi, więc zresztą łączymy siły przy różnych projektach, z czego się bardzo cieszę. Karolina, a powiedz mi, czy jakby to pogłębianie tej wiedzy, no tak jak powiedziałaś, no w internecie nie wszystko jest, prawda, więc nie wszystkie informacje możemy tam znaleźć, bo my się też spotkałyśmy i poznałyśmy na kursie Mentora Mocnych Stron. Powiedz, jak ci pracuje ta wiedza?
Był taki moment, kiedy właśnie gdzieś stanęłam i no to dobra, czyli trzeba iść dalej, żeby móc wspierać ludzi w procesach, trzeba dalej. Więc zaczęłam szukać osoby, która uczy, szkoli w Polsce odnośnie mocnych stron Instytutu Gallupa, więc znalazłam Ciebie.
Po takim rzeczywiście moim wewnętrznym boju, bo ja mam dużo relacyjnych rzeczy, więc dla mnie, znaczy tych talentów, więc dla mnie to jest bardzo ważne, więc stoczyłam wewnętrzną walkę, tak, i jakby zdecydowałam się u Ciebie na kurs i to, co dostałam właśnie u Ciebie, to tą wiedzę o dynamice, tą wiedzę o partnerstwach, tą wiedzę, że mamy killery, które nas mogą troszkę przyhamować, więc jeżeli z nimi nie pracujemy, więc to była taka wiedza, której ja nie dostałam w żadnym, nie mogłam pozyskać w żaden inny sposób. Więc tak, to jest to, po co przyszłam, znaczy nawet nie wiedziałam, że po to przyszłam, ale ja z tym wyszłam.
Tak. Z tym wyszłaś, no właśnie, właśnie. A jest tak, że są osoby, które z różnych powodów oczywiście wahają się, czy zrobić badanie, a może wdrożyć w swojej organizacji pracę na potencjale dla pracowników, to jak mogłybyśmy zachęcić te osoby do tego, żeby spróbowały?
Myślę sobie, że taką pierwszą zachętą jest to, że talenty nam pokazują, żeby skupiać się na tym, co jest dobre, żebyśmy nie patrzyli na ten koniec. My z natury skupiamy się na tym, co z nas niedoskonałe.
Na tym deficycie.
Oczywiście, no taka jest edukacja, tak jesteśmy uczeni, cały czas tak pracujemy, więc to jest pierwsze, co powinno nas skłonić do tego, żeby po prostu siebie poznać. Jeżeli ktoś potrzebuje rozwoju i świadomej pracy, to akurat to narzędzie jest idealne.
Super, super. Też tak uważam oczywiście. <laughs> I myślę, że może tak nawet patrząc na nasze takie prywatne, w sensie nasze osobiste przypadki, myślę, że można po prostu spróbować na razie dla siebie, prawda? Przyjrzeć się temu, tylko pod warunkiem jednak, bo i ty i ja mamy to doświadczenie, że najpierw same coś tam próbowałyśmy zrobić, to jednak nie, szkoda czasu. <laughs> Lepiej od razu wykupić sobie taką profesjonalną sesję i rzeczywiście z tą sesją dopiero później zgłębiać to narzędzie i ewentualnie wdrażać dalej. Fajnie, Karolina, no wiesz, my mogłybyśmy godzinami, natomiast formuła spotkania jest krótka, bo szanujemy naszych i widzów, i klientów, i słuchaczy, bo po prostu może idą właśnie na spacer do sklepu i właśnie podchodzą do tego sklepu, tak więc my, proszę Państwa, bardzo Wam dziękujemy za uwagę, za wysłuchanie, za uśmiech. Życzymy Wam pięknych zakupów albo wspaniałego snu, bo może przed snem, prawda? Tak więc dziękujemy Wam za wspólnie spędzony czas. Karolina, ja Tobie dziękuję bardzo za spotkanie i za rozmowę i do bardzo miłego usłyszenia i zobaczenia.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję Ci, że byłeś z nami. Dziękuję za odsłuchanie odcinka, obejrzenie. Poprosimy o wszelkiego rodzaju lajki, subskrypcje, podziękowania, dzwoneczki, wszystkie te elementy, które tam mają być <laughs> i pojawić się po to, żeby kolejne odcinki Ci się odpaliły, zarekomendowały, pojawiły. Tak więc poprosimy o to. Zadbaj o siebie i jednocześnie o nas, a my zabieramy się do zapraszania kolejnych gości i do miłego zobaczenia i usłyszenia.